Dzień dobry, zapraszam na Chorzowski Serwis Informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń na dziś. Ogród Biblijny. Festyn Godomy po Śląsku. Ruch w półfinale Pucharu Polski. Sesja Medium Mundi. Akcja Zielony Kontener. 26. sesja Rady Miasta. Wolność czytania. Alejki z ławkami, potok oraz kilkadziesiąt roślin można oglądać w ogrodzie biblijnym, który powstał przy parafii Świętej Jadwigi Śląskiej. Przedsięwzięcie jest pomysłem proboszcza księdza Emanuela Pietrygi.
Pomyślałem po prostu, jak zagospodarować ten teren. Taką pośrednią inspiracją było piękne otoczenie kościoła parafii błogosławionej Karoliny Kózkównej w Tychach. Ja bałem się, że to za mały teren, 10 arów, 1000 metrów kwadratowych. Okazało się, że można tutaj taki ogród właśnie utworzyć.
Ogród budowano przez 9 miesięcy. Znajduje się pomiędzy kościołem, salkami parafialnymi a probostwem.
No część jest, powiedzmy, ogrodowa i część biblijna, że tak powiem, a więc mamy każdą roślinę opisaną w języku polskim, w języku łacińskim, rodzina, tak fachowo, jak w każdym ogrodzie botanicznym, a zarazem fragment z Pisma Świętego, który mówi, gdzie ta rodzina jest wymieniona, w jakim kontekście, co oznacza, czego jest symbolem.
Ogród biblijny powstał w całości ze środków parafii. 24 września przy Chorzowskim Centrum Kultury odbył się festyn rodzinny w ramach akcji Godomy po Śląsku. Na scenie zaprezentowało się wielu artystów. Dla dzieci zorganizowano gry i zabawy. Podczas imprezy była możliwość nabycia śląskich gadżetów.
Zaczynamy dzisiaj akcja Godomy po Śląsku.
Ja? No, jasne, nie ma się co, tu działki siedzą już od piątej, żeby dostać Sitzplatz.
Akcja ta ma na celu właśnie promowanie śląskiej godki i głównie wśród młodzieży, wśród dzieci, ale nie ino.
Nic, no widzisz? No.
Chodzi o to, żeby śląską mowa wprowadzić do instytucji, do sklepów, żeby po prostu ludzie mogli zgłaszać się, pokazywać te miejsca, gdzie mogą swobodnie po śląsku gadać, gdzie nie muszą się po prostu martwić, że ktoś nie zrozumie.
Także, że trzeba by tu się podzielić. Ugryź zębami, a nie, no już gibis chodzi. No ja też mam, się nie ma co wstydzić, no też mam, no. Szanowni Państwo, poproszę teraz jeszcze tutaj przewodniczącego Loquela Silesia, ja dobrze ja to wymawiam?
Więc chodzi o to, żeby po prostu nie czekać na to, czy w Warszawie nasz język uznają jako język regionalny, czy nie, tylko żeby robić swoje, żeby po prostu cały czas ta śląska godka promować i no, żeby ona się nie zatraciła.
Prawie, no, bo to tako, żeś ty śląsko godka promuje i takie pieroństwo wymyśli, tupąć, albo nie, Loquela, ja?
We wtorek 25 września niebiescy zapewnili sobie awans do ćwierćfinału Pucharu Polski. Wynik remisowy 1-1 w czasie podstawowym zmusił do rozegrania dogrywki. Tą piłkarze Ruchu wykorzystali najlepiej jak mogli i zakończyli spotkanie rezultatem 3-1.
Dzisiaj wszyscy wyglądali naprawdę z naszej drużyny fajnie fizycznie. To sobie jest efekt treningu pewnego i oby tak dalej. No.
Mecz był ciężki, wiedzieliśmy, że będzie ciężka walka, no ale Wygraliśmy to spotkanie, przechodzimy dalej i z tym trzeba się liczyć.
Fajnie, że drużyna pokazała charakter, że potrafiliśmy znowu podnieść, wybiegać 120 minut, bo wydaje mi się, że od pierwszej do 120 minuty było naprawdę duże zaangażowanie. I myślę, że jeśli tak to będzie wyglądało, to możemy być spokojni. Wiadomo, dalej musimy pracować nad tymi mankamentami, tak żeby więcej punktować w lidze.
26 września w Miejskim Domu Kultury Batory odbyła się sesja Medium Mundi. To już dziewiąte spotkanie, którego tematyka była związana bezpośrednio z działalnością Centrum Afirmacji Życia. Tegoroczna sesja naukowa nosiła tytuł Wobec braku, utraty i ubywania.
Żałoba jest doświadczeniem, czy utrata jakakolwiek, naturalnym, to znaczy my nie możemy obyć się bez świadomości, że tracimy bliskich, siebie samego. W związku z tym rzecz polega na tym, byśmy oswajali tę żałobę, byśmy nauczyli się z nią żyć, przechodzić przez nią, przeżywać ją, skończyć ją i wrócić do życia. I to są tematy, które w gruncie rzeczy, choć smutno się zapowiadają, generalnie są pewną afirmacją życia i nadzieją dla człowieka.
Centrum Afirmacji Życia działa przy Chorzowskim Hospicjum i jest miejscem, gdzie osoby, które utraciły kogoś ważnego w życiu, mogą uzyskać wsparcie i pomoc. Ponad 300 dzieci wzięło udział w akcji Zielony Kontener, zorganizowanej przed budynkiem Poczty Głównej w Chorzowie. Akcję, podczas której dzieci poprzez warsztaty poznały m.in. metody segregacji odpadów, zorganizowała Fundacja Ekologiczna Arka przy wsparciu chorzowskiego magistratu.
Zbliża nam się termin, kiedy zaczniemy wdrażać nową ustawę o utrzymaniu czystości i porządku w gminach i chcemy rozpocząć od tych najmłodszych, bo oni te dobre zachowania przeniosą również do domu.
Głównym wydarzeniem jest kontener KP30, który służył kiedyś do wywozu śmieci. Dzisiaj jest zamieniony na Centrum Edukacji Ekologicznej. Chcemy przede wszystkim nauczyć nowe pokolenie, że śmieci są problemem. Chcemy pokazać, jak możemy pozbyć się tych śmieci.
Dzieciaki bawią się w takie zabawy edukacyjne mające na celu przybliżenie właśnie właściwych postaw gospodarowania odpadami, układają puzzle, uczą się, jak można postąpić z gałęziami, które gdzieś tam na ogródku przycinamy. Myślę, że to jest ciekawe zajęcie dla dzieci, wnoszące bardzo dużo w ich życie i będzie dla nas dobrym początkiem do edukacji również mieszkańców.
Emisja obligacji, ustalenie opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, uchwała w sprawie realizacji projektu połączenia kolejowego z Międzynarodowym Portem Lotniczym Katowice to jedne z najważniejszych punktów obrad 26. sesji Rady Miasta. W kwestii emisji obligacji radni ustalili, że miasto wyemituje 16,5 tysiąca obligacji o wartości nominalnej 1 tysiąca złotych każda na łączną kwotę 16,5 miliona złotych.
Podczas sesji dokonano wyboru metody, która będzie obowiązywała na terenie całego miasta w zakresie rozliczania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi z nieruchomości zamieszkałych. Po przeprowadzeniu analizy metod możliwych zgodnie z ustawą wybrano metodę, w której wysokość opłaty zależna jest od liczby mieszkańców zamieszkujących daną nieruchomość. Rozmawiano też o sprawie realizacji projektu połączenia kolejowego Międzynarodowego Portu Lotniczego Katowice w Pyrzowicach z miastami aglomeracji górnośląskiej. Rada Miasta Chorzów opowiada się za realizacją założeń dotychczasowego projektu. Proponowany wariant umożliwia dogodną komunikację mieszkańcom, zapewniając dojazd do lotniska m.in. z takich miejscowości jak Bytom, Gliwice, Zabrze, Katowice, Chorzów, Piekary Śląskie, Bobrowniki i Ożarowice. Podjęto również projekt uchwały dotyczącej finansowania programu Rewitalizacja Chorzowa II. Zadanie to ma być wprowadzone do budżetu miasta na rok 2013. Koszt programu wynosi 1 000 000 złotych. 27 września przez cały dzień w Chorzowie trwała druga edycja imprezy kulturalnej pod nazwą Wolność czytania. Wolność czytania to akcja, której celem jest zachęcanie mieszkańców naszego miasta do sięgania po słowo pisane. Impreza odbyła się 27 września.
Dzisiejszego dnia to nie tylko Chorzowskie Centrum Kultury, ale wszystkie chorzowskie instytucje kultury, a w szczególności Miejska Biblioteka Publiczna, zaangażowały się w to przedsięwzięcie.
W programie akcji znalazły się giełda książki, inscenizacje, spektakle teatralne oraz zajęcia animacyjne promujące czytelnictwo.
Chodzi o to, żeby rzeczywiście propagować czytanie książek, kupowanie książek, samą akcję czytania wśród młodych, bo wiemy, że dzisiaj każdy odchodzi od czytania, a zajmuje się bardziej oglądaniem, czy też wysyłaniem SMS-ów i maili. A my chcielibyśmy wrócić do tego fantastycznego zwyczaju, czyli czytania książek i przez to rozwijania swojej wyobraźni. I zacznijmy to od małego, a skończmy na najstarszych.
Odwiedzający mogli również posłuchać m.in. prezydentów Chorzowa w kąciku głośnego czytania. Na koniec zobaczmy zestawienie wyników chorzowskich drużyn. Więcej informacji na prezentowane dziś tematy znajdą Państwo na stronach comtv.pl oraz chorzow.tv. Na kolejne wiadomości zapraszam za tydzień. Do zobaczenia!